A to oni na poprawkę pracują.
Obliczyć całkę z cosinus z logarytm naturalny z x dx. W momencie, gdy mamy do czynienia z tego typu zaplątaną całką, mamy funkcję złożoną cosinus na logarytmie, będziemy szukać podstawienia, które potencjalnie pomoże nam policzyć tę całkę. No, naturalne w tej sytuacji podstawienie to t równa się logarytm naturalny z x, z tym, że nie mamy w tej chwili pochodnej logarytmu. Co zrobimy? Wpiszemy x cosinus z logarytm naturalny z x dzielone przez x dx i następnie wykonamy podstawienie t równa się logarytm naturalny z x. Jeżeli t równa się logarytm naturalny z x, to w takim razie x równa się e do t. No i dt będzie równe pochodna logarytmu, czyli jeden przez x dx. Czyli jeden przez x dx zamieni się nam na dt, x zamienia się na e do t, a stojący pod kosinusem logarytm zamienia się po prostu na t. Podstawienie zostało wykonane prawidłowo. Mam komplet nowych zmiennych t. Wszystkie stare zmienne x zostały zastąpione przez wyrażenia zależne od zmiennej t. Ok. W jaki sposób policzyć tę nową całkę e do t cosinus t dt? Policzymy ją przez części. No i teraz powiedzmy, że będę całkować e do t. Całka z e do t to po prostu e do t razy cosinus t minus całka z e do t razy pochodna kosinusa, czyli minus sinus t dt. No i teraz ponownie tę część Będę liczyć przez części, no czyli to będzie e do t sinus t minus całka z e do t pochodna sinusa cosinus t dt. Po opuszczeniu nawiasu, który tutaj nie był potrzebny, dostaję to samo wyrażenie, co na początku, czyli dwie całki z e do t cosinus t dt są równe e do t cosinus t plus e do t sinus t, a zatem całka z e do t cosinus t dt jest równa jedna druga e do t cosinus t plus sinus t plus c. No i tę wiedzę wstawiam teraz do mojej całki wyjściowej. No i dostaję, że jest to jedna druga e do t cosinus t plus sinus t. Teraz wracamy do oryginalnych zmiennych. T to był logarytm naturalny z x, e do logarytm naturalny z x to będzie po prostu x, cosinus logarytm naturalny z x plus sinus logarytm naturalny z x plus c. Obliczyć całkę z e do dwa x dzielone przez e do x plus dwa razy e do x plus trzy do kwadratu. Naturalne podstawienie, które od razu nam się tutaj nasuwa, to t równa się e do x. Wtedy dt to będzie e do x dx. No i skąd wziąć to jedno e do x potrzebne nam tutaj? E do dwa x to jest tak naprawdę e do x razy e do x. Czyli jedno e do x pożyczę sobie razem z dx do dt, a drugie e do x zostanie mi w postaci t. A zatem finalnie mam w liczniku t, w mianowniku t plus dwa razy t plus trzy do kwadratu dt.
I otrzymuję całkę z funkcji wymiernej zmiennej t. Wykonujemy zatem rozkład na ułamki proste. No i to będzie całka z a przez t plus dwa dt, dodać całka z b przez t plus trzy kwadrat dt, dodać całka z c przez t plus trzy dt. Pamiętamy, każdemu czynnikowi mianownika odpowiada tyle ułamków prostych, w której jest potędze, czyli t plus dwa będzie miało odpowiadający jeden ułamek prosty a przez t plus dwa, natomiast czynnik t plus trzy do kwadratu odpowiadają mu dwa ułamki proste, b przez t plus trzy kwadrat oraz c przez t plus trzy. Przystępuję do obliczania wartości zmiennych a, b i c. T przez t plus dwa razy t plus trzy do kwadratu ma być równe a przez t plus dwa plus b przez t plus trzy do kwadratu plus c przez t plus trzy. Doprowadzam lewą stronę, przepraszam, prawą stronę do wspólnego mianownika, którym zawsze jest mianownik strony lewej. Czyli tutaj mam brakujące t plus trzy do kwadratu. Przy b brakuje mi t plus dwa. Natomiast przy c brakuje t plus dwa oraz jednej sztuki t plus trzy. Ponieważ mam równość mianowników, a zatem musi zachodzić równość liczników. Czyli wielomian t ma być tożsamościowo równy wielomianowi, który zaraz tutaj wyliczę w liczniku. A t kwadrat plus dwa razy trzy, sześć a t plus trzy razy trzy, dziewięć a plus bt plus dwa b plus c razy t kwadrat plus c razy trzy t plus dwa razy c t plus sześć c.
Tożsamościowa równość wielomianów oznacza, że musi zachodzić równość współczynników. Czyli otrzymuję równość współczynnik przy t kwadrat z lewej strony, czyli zero, musi być równy współczynnikowi przy t kwadrat z prawej strony, czyli a plus c. Współczynnik przy t z lewej, czyli jedynka, musi być równy współczynnikowi przy t z prawej, czyli sześć a plus b plus pięć c. No i wyraz wolny, który z lewej jest równy zero, a z prawej jest równy dziewięć a plus dwa b plus sześć c. Przepiszę sobie ten układ równań na nową tablicę. sześć a plus b plus pięć c i wyraz wolny zero. To było dziewięć a plus dwa b plus sześć c. Rozwiązujemy ten układ równań. A ma być równe minus c. A zatem czytam c równa się minus a, wszystko jedno. sześć a plus b minus pięć a ma być równe jeden, a zero ma być równe dziewięć a plus dwa b minus sześć a, czyli jeden jest równe a plus b, a zero jest równe trzy a plus dwa b. No czyli stąd b jest równe jeden odjąć a, a zatem zero musi być równe trzy a plus dwa minus dwa a, czyli a plus dwa jest równe zero, czyli a jest równe minus dwa. Jeżeli a jest równe minus dwa, to b będzie równe jeden plus dwa, czyli trzy, a c będzie równe dwa.
Czyli wracamy do naszej całki gwiazdka, która była równa a przez t plus dwa, następnie plus b, czyli plus trzy całki z dt przez t plus trzy kwadrat i plus c przez t plus trzy, a c wyszło dwa. Czyli mam minus dwa logarytm naturalny z modułu t plus dwa. Dodać trzy. Tutaj mam do czynienia z całką t plus trzy do minus drugiej. Całka z czegoś do minus drugiej to będzie, e, będziemy dodawać jedynkę, czyli to będzie do minus pierwszej. Minus jeden przez t plus trzy i dodać dwa logarytmy naturalne z t plus trzy. Jeszcze trzeba wrócić do oryginalnej zmiennej. Pamiętamy, t było równe e do x. Logarytm nad minus dwa logarytmy naturalne z e do x plus dwa. Odjąć trzy przez e do x plus trzy i dodać dwa logarytmy naturalne z e do x plus trzy plus c. Obliczyć całkę sinus kwadrat x cosinus do trzeciej x dx.
Pamiętamy, że całkę w postaci sinus do k cosinus do n x dx w momencie, gdy jedna z tych potęg jest nieparzysta, liczymy podstawieniem t równa się ta funkcja trygonometryczna, która występuje w parzystej potędze. W naszym przypadku w parzystej potędze występuje sinus, czyli t równa się sinus x. W takim razie dt no to będzie pochodna sinusa cosinus x. No i proszę zobaczyć, że w momencie, gdy ten cosinus do trzeciej rozłożę sobie na cosinus x razy cosinus kwadrat x, to ten jeden cosinus razem z dx zamienią mi się na dt, natomiast cosinus kwadrat x z jedynki trygonometrycznej to będzie jeden minus t kwadrat. No i dostaję całkę z sinus kwadrat x to t kwadrat, cosinus x dx to będzie dt, a cosinus kwadrat to jeden minus t kwadrat dt. Teraz wystarczy to wymnożyć. Całka z t kwadrat minus t do czwartej dt. jedna trzecia t do trzeciej minus jedna piąta t do piątej. Jeszcze wracamy do oryginalnej zmiennej t równa się sinus x. jedna trzecia sinus do trzeciej x odjąć jedna piąta sinus do piątej x plus c. Obliczyć całkę dx przez trzy razy sinus x minus cztery cosinus x. Tego typu całkę najwygodniej policzyć jest podstawieniem uniwersalnym t równa się tangens x pół. Wtedy musimy pamiętać, że sinus x to dwa t przez jeden plus t kwadrat, cosinus x to jeden minus t kwadrat przez jeden plus t kwadrat. Natomiast dx możemy wyliczyć z faktu, że arcus tangens t to będzie x przez dwa, czyli x to będą dwa arkusy tangensy z t, czyli dx to będzie dwa dt przez jeden plus t kwadrat.
No i po takim podstawieniu wyrażenie pod całką przyjmuje postać. dwa przez jeden plus t kwadrat w liczniku, w mianowniku trzy razy dwa t przez jeden plus t kwadrat odjąć cztery razy jeden minus t kwadrat przez jeden plus t kwadrat dt. Należy to maksymalnie uprościć, zanim spróbujemy to liczyć dalej. Czyli mam całkę z dwa dt razy, mm, pisanie razy po dt nie jest dobrym pomysłem, wrzucę wszystko na razie do mianownika. Mam jeden plus t kwadrat razy jeden przez jeden plus t kwadrat, to się skróci i w nawiasie zostanie dwa razy trzy, sześć t, odjąć cztery plus cztery t kwadrat. Czyli jeszcze po podzieleniu przez dwa dostaję całkę z dt przez dwa t kwadrat plus trzy t minus dwa. I dostaję całkę z funkcji wymiernej. Czyli zaczynam od sprawdzenia, czy stopień licznika jest mniejszy od stopnia mianownika. Jest. Następnie dokonuję rozkładu mianownika na czynniki. W tym celu liczymy deltę b kwadrat dziewięć minus cztery razy A C, dwa razy dwa, cztery. Z tym, że jeszcze jedna moja pomyłka, bo A razy C będzie z plusem, czyli to jest dziewięć plus szesnaście, czyli dwadzieścia pięć. A zatem T jeden będzie równy minus pięć minus trzy przez cztery, minus osiem przez cztery minus dwa, a T dwa będzie równe pięć minus trzy przez cztery, czyli jedna druga. A zatem mam całkę dt przez dwójka przed nawias i dostaję t plus dwa razy t plus y, minus, przepraszam, jedna druga.
Jedną drugą będę mogła wyciągnąć przed całkę, to nie będzie problem. Natomiast chcę dokonać rozkładu t plus dwa, t minus jedna druga na ułamki proste. No to będzie a przez t plus dwa plus b przez t minus jedna druga. Czyli po sprowadzeniu do wspólnego mianownika A T minus jedna druga a plus B T plus dwa b przez t plus dwa razy t minus jedna druga. Czyli jedynka ma być wielomianem tożsamościowo równym A T minus jedna druga a plus B T plus dwa b. Porównuję współczynnik przy t. zero ma być równe a plus b. Wyraz wolny jeden ma być równy minus jedna druga a plus dwa b. No czyli z pierwszego równania dostaję, że a jest równe minus b albo b jest równe minus a. Czyli z drugiego równania dostaję, że jedynka jest równa a to jest minus b, czyli to będzie jedna druga b plus dwa b, a zatem pięć drugich b jest równe jeden, czyli b jest równe dwie piąte, natomiast a jest równe minus dwie piąte. Może się zmieszczę na tej tablicy. Jak powrócę do liczenia naszej całki, jedna druga a, czyli minus dwie piąte całki z dt przez t plus dwa, dodać b, czyli dwie piąte całki z dt przez t minus jedna druga.
A zatem dostaję minus jedna piąta logarytm naturalny moduł t plus dwa, dodać jedna piąta logarytm naturalny moduł t minus jedna druga. Wracam do oryginalnej zmiennej. T to było tangens x pół. Minus jedna piąta logarytm naturalny tangens x pół plus dwa. Dodać jedna piąta logarytm naturalny tangens x pół minus jedna druga plus c.